Z Ewangelii według świętego Mateusza. Piotr wyszedł z łodzi i krocząc po wodzie podszedł do Jezusa. Chyba trudno o lepsze miejsce, by rozmawiać o Piotrze, niż właśnie plac świętego Piotra. I trudno rozmawiać o wychodzeniu ze swojej strefy komfortu, ze swojego miejsca bezpiecznego, w lepszym miejscu niż to, gdy pielgrzymi zmierzają do drzwi świętych po to, by tam odnaleźć próg nadziei. Rzeczywiście święty Piotr dokładnie tego dokonał. Wychodzi ze swojej strefy komfortu, wychodzi z miejsca, które uważa za bezpieczne, opanowane. Jest przecież rybakiem, nieraz opanowywał łódź nawet na wielkim sztormie. Tymczasem tym razem Jezus mówi, tak nie może zostać. Wyjdź, wyrusz, zrób krok w kierunku niemożliwego. Chodzenie po wodzie jest dla człowieka niemożliwe, ale ty to zrób, tak jak ja przeszedłem po wodzie do ciebie. Piotr, jak komentuje bardzo wielu, tak długo jak patrzył w oczy Jezusowi, tak długo yy, szedł po wodzie. Dopiero kiedy zwrócił uwagę na niebezpieczeństwo wokół siebie, kiedy zauważył sztorm, kiedy oderwał wzrok od twarzy Jezusa, zaczął tonąć. Pewnie o to chodzi w naszym życiu, żeby przekroczyć próg bezpieczeństwa, wyruszyć w kierunku nieznanego, a potem uparcie patrzeć w twarz Jezusowi, w Jego oczy i wtedy nawet chodzenie po wodzie jest możliwe i wicher nam niestraszny. Do zobaczenia jutro.